Bezpieczniki TAURONA Włącz dla przyrody to kolejny program z zakresu społecznej odpowiedzialności biznesu prowadzony przez TAURON Dystrybucję. Dołączył on do grupy programów edukacyjnych dla klientów pod szyldem Bezpieczników TAURONA i jest nastawiony na działania dla przyrody. Sadzimy drzewa dla nas i przyszłych pokoleń, bo mamy świadomość, że bez nich nie będzie życia na naszej planecie. One dają nam tlen do oddychania, cień, ochronę. Jako firma odpowiedzialna społecznie mamy jeszcze jeden powód do sadzenia drzew. Chcemy oddać przyrodzie to, co naruszyliśmy w czasie okresowej przecinki gałęzi drzew i krzewów. Jest to jeden z podstawowych zabiegów, który pozwala zachować bezpieczne odległości roślinności od linii elektroenergetycznych. Dbamy o to, ponieważ chcemy, by energia elektryczna docierała do naszych odbiorców niezawodnie i bezpiecznie. W ramach programu Bezpieczniki TAURONA Włącz dla przyrody edukujemy także naszych klientów, aby sami pielęgnowali drzewa rosnące na ich działkach, zapobiegając tym samym wrastaniu gałęzi w przewody elektryczne. Wspólnie z naszym partnerem, firmą Posadzimy kropka p l, starannie wybieramy miejsca do nasadzeń. Drzewa, które posadziliśmy, to gatunki rosnące wysoko, dlatego znalazły się w lasach, gdzie mogą swobodnie osiągać swoje naturalne rozmiary. Natomiast w miastach, tam gdzie występuje jakakolwiek infrastruktura, a już zwłaszcza elektroenergetyczna, zalecamy odpowiedzialne sadzenie. Wybór gatunków, które nie rosną wysoko, a ich korony można łatwo kształtować. Jakie to gatunki? Zebraliśmy je w poradniku Co sadzić, by nie przesadzić. Znajdziecie w nim także porady, wskazówki i ciekawostki dendrologiczne przydatne w temacie sadzenia. Poradnik można pobrać z naszej strony internetowej. Sadźmy wspólnie, naturalnie.